Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Team Fortress dwa. Trzeci dzień z Demomanem, dzisiaj jest środa, środowe granie w każdym razie. Mamy tutaj jakiegoś innego Demomana z dziewiątkami, które chyba nie chce z nami się bawić. Pięknie zabiłem kogoś z granatnika i jeszcze raz, jeszcze asysty dostałem, no to mi się podoba, to jest dobry początek odcinka. Tam jakieś wieżyczki słyszę, znaczy w sumie jedno, no. Wysadziliśmy... Dobra, wysadziliśmy e, dispenser, wysadziliśmy inżyniera tu. O, gruby rozwalił ten i proszę bardzo, jakie ciśnięcie.
Demon, nie jedź, ja ci tu najlepiej naładuję.
Piękny critical, idealnie wpasowany na akurat na H P grubego. Apteczki niestety żadnej nie ma. Medyk, medyk, poproszę leczonko. Gościu, dałbyś leczenie. O, batonik, nie będzie.
Dobra, chodź już, demon.
E, w ogóle nie, nie powiedziałem, o, wypadałoby to też powiedzieć. Mapa to, znaczy właśnie, serwer to C S Center kropka P L. Ktoś mógłby się czepiać, że byliśmy tu ostatnio, ale jak tylko zobaczyłem, że to jest Dust Bowl, stwierdziłem, no to tutaj dzisiaj gramy. Przez ten Halloween dawno Dust Bowla nie widziałem. Trzeba to nadrobić. Dust Bowl, jak ktoś nie pamięta, to chyba moją... A dobra, ty masz mniej H P, to się podlecz. Jak ktoś nie pamięta, to Dust Bowl jest chyba moją ulubioną mapą. It's beginning to look a lot like Dust Bowl. Sentries everywhere. Wysadziłem się w powietrze, ale to była moja pierwsza śmierć, więc mam cztery na jeden na jeden.
Potrzebuję pomocy.
To potrzebuj pomocy. Ja też potrzebowałem pomocy, wołałem, wołałem medyka i wcale mi nie pomógł, brzydale. Ale to nic. <clears throat> Kto skończył szkołę, ten wie. Miał matematykę i wie, że jak trzeba liczyć, trzeba liczyć na siebie. Ha, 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 ha. O, widziałem snajpera. O, jeszcze kogoś trafił ten mój granat, patrzcie. Tam jest wieżyczka, widzicie? Jak ja ją zdejmę? O, rozwaliłem teleport, ho, ho. Wampir z Prudnika. No, nazwy ma gościu genialny, trzeba przyznać. Trafię do kogoś tam. O, patrzcie, rozwaliłem działko. Oj, oj, oj. Działko rozwaliłem w sumie jako asysta do żołnierza, ale liczy się fakt. Ej, co ty tu robisz? Skincze. Hehehe. <laughs> Tak się zabija szpiegów. Wow. Coś mi się przycina. Nie wiem w sumie dlaczego.
Ej, potrzebuję trochę pomocy, bo nie wiem, czy stamtąd do, e, dotrę.
Co on tam gada? Gdzie dotrze?
Bo chcę im dać małą niespodziankę.
Co dotrze? Chcę im dać małą niespodziankę. No to zacnie, ale kurczę, po co nam to mówisz?
O, wieżyczka. Nie, dobra wieżyczko, dlaczego walisz do mojego kolegi Pyro? Ha, mam lekkie lagi, już nawet wiem dlaczego, ale w trakcie odcinka nic nie zrobię. Jak będzie dalej się tak działo, to będę musiał zrobić małe cięcie. To zostawiłem sobie przez przypadek uploadowanie. To co, może lecimy przejąć punkt. Pięknie dostali. Normalnie, patrzcie, jaki profesjonalizm. Dobra, bierzemy leczonko. Jak tam nikogo nie będzie, to wbijamy na punkt za chwilę. O! O, to całkiem sporo. Może się jeszcze cofnę po apteczkę, nie wiem. Widziałem pyrę. Widziałem pyrę. Na szczęście z tej odległości gruby raczej marnie we mnie trafi. Czy coś tam we mnie trafi, ale nie jakoś super. O właśnie. <laughs> Dobra, przydałoby się teraz uzupełnić amunicję.
E, macie teleporter.
O! Pięknie. O, ty jesteś szpiegiem, ja to wiem. No ale jaki farciarz, no patrzcie, za późno wyjąłem tą katankę. Prawie Zatoichi, prawie zdążyło. <laughs> Keper Original. Dobra, gdzieś zrobił teleport, tak? Sprawdźmy, gdzie do podziemi? Ja wiedziałem, nie w tą stronę, oczywiście zwrócony źle. O, zdążył mnie podpalić, co za cholera. Jest tu chociaż dispenser? Nie ma. Oj, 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 kiepsko to widzę. Płonę, płonę. I spłonę, proszę państwa, oto jak się pali. Bardzo niedobrze, nie cieszy mnie to. Jak tam statystyki, ale jestem drugi, więc nie ma tragedii. Aczkolwiek z tego teleportu chyba od razu polecę na powierzchnię, więc może w sumie dobrze jest ustawiony. Bo wychodzi tamtędy to trochę jednak lipa. Wow, gdzie ja poszedłem? Tu są moje drzwi. Siema, siema, siema. Nie ma tu jakiegoś szpiega? Dobra, nie ma. Ej no, kto do mnie strzelał? A to cholera, no. Celny dziad, celny. Dobra, zobaczmy, gdzie ten teleport prowadzi. O, to mi się podoba o wiele bardziej.
Ty gruby człowieku. Umrzyj. Wow, wow, wow. Dobra, teczunia, amunicja, czemu by nie? Cholera. Niby critical, ale chyba nikogo nie trafiłem. Co za pech. Teczunia, nie pogardzimy. O nie, moje granaty tam nie dolecą, muszę tam przyjść.
Dzięki.
Widzę, nikt nie rozwali tej wieżyczki oczywiście, więc ja to muszę zrobić. Ha! Trafiłem, świetnie. Na szczęście mini wieżyczka ma mało H P. Może jeszcze dispenser rozwalę przy okazji. O! Ojoj, ojoj, ojoj. Ajajajajaj, no co za farciarz jedny. Znaczy farciarz, w sumie no nie widziałem w ogóle, że tu wbił, więc ciężko byłoby go zdjąć. <clears throat> Thanks lot. Dobra, aha, to ten teleport, dobra, chciałem tylko drugiego, no ale to... Myślałem przez chwilę, że to szpieg. Wow, wow, wow. Zobaczcie, że nie używam tych sticky bomb tak zwanych, czyli bombek przylepnych, ale moim zdaniem tutaj nie bardzo mam możliwość w ogóle. Dobra, załatwimy tego żołnierza, jakby się czaił. Wiedziałem! <laughs> O, apteczka. O. Pyrę też załatwiłem, a jak?
Ty potrzebuję tej pomocy, bo ty sam nie tu się dotrzymam.
Aha! Okej. O kurde. Jakiś mistrz Rocket Jumpa widzę mnie goni. Ewentualnie jakby ktoś się czepiał, że polska mowa, bla bla bla, to mistrz rakietowych skoków. I zabiliśmy się nawzajem. To chyba nawet był on właśnie, bo widzę, że używał pierwowzoru, jeśli mnie pamięć nie myli odnośnie tejże rakietnicy. <clears throat> Dobra, to jest ten fajniejszy teleport. Ciśniemy, ciśniemy na linię, trzeba cisnąć. Kurczę, patrzcie, ani razu go nie trafiłem. A masz. A masz. Jeszcze to przeżyłem. O cholera. A patrzcie, znowu Kuku mnie zabił. Bo Kuku jest dobry, Kuku jest najlepszy w ich drużynie. Następny. No nie można zostawić, dostać Dust Bowl. Dobra, Gravel Pit w takim razie. Ja lubię w ogóle mapki z typu C P. O, dzień dobry panu. Lol. <laughs> Kuku chował się u nas w tym tym.
O, ale widzę, że Gol-, Gold Rush może będzie. Ach, ja bym wolał Gravel Pita jednak. Ach, pięknego direkta na twarz dostałem. Wybaczcie, jeżeli będę używał takiego angielskiego słownictwa, wiem, że to trochę głupie, ale no przyzwyczajenie. No kurde. No kurde, umrzyj. Nie mogłem trafić dziada, widzieliście, co za pech. Przez chwilę myślałem, że to szpieg. O! No tego się nie spodziewałem. Podręczny pistolet Pretty Boya. O, tego chyba nawet nie mam. Eee, no ale nie wykorzystamy tego, przynajmniej nie w nagraniach z tygodnia z, czy tam w tygodniu z, ponieważ tydzień ze scoutem był już dawno temu. O kurczę. Ała. O, jeszcze kogoś zabiłem, zawsze. <clears throat> Trzeba przeładować, trzeba się podleczyć. Zero zruba jak nie wiem, bardzo mi się to podoba. Pięknie scout zginął. Żadnej wieżyczki tutaj. O kurde, tu ulepszona. A już jej nie ma, hehe. Normalnie rozruba na trzy T. O, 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 aha, ha, ha. Gdzieś tu węszę przeciwnika, wiedziałem. Aż kurde, i co ja teraz zrobię? Jak ja tej katany nie schowam. Ha, ha, ha. Genialnie. O, o, ajdź. Hello, papa. No kurde. Akurat musiał mieć full H P. No ile mu zostało? Ja gwint. Nie podoba mi się ten fakt, no ale cóż. Raz się wygrywa, raz się przegrywa i tak dalej, i tak dalej. Dobra, zobaczmy. O! O ty brzydalu! Mam nadzieję, że zginął. Naprawdę w sensie, a nie, że to był e, ten, co udaje śmierć w każdym razie. O, co ty tu robisz? Dziękuję ci. Dziękuję, dziękuję. To prawda, przeżyłbym i tak, ale liczy się każda intencja. Tym bardziej, że to zawsze trzeba się uczyć, że teraz bym przeżył, ale w innym wypadku bym może nie przeżył. Czy tam jest dalej wieżyczka? Nie.
O, tam był, tam był ten, za demomana przebrany szpieg. Widziałem go. O, patrzcie, teleport. Boom. Hehe. Teleporter down. Słyszeliście? Teleporter down. Czym mi się to skojarzyło, ale nie będę mówił, bo nikt tego i tak nie zrozumie. Taki stary żart wewnętrzny, że tak powiem, czy tam prywatny. O! A, rozwali mu tą wieżyczkę. Zawsze jakiś plus. Jest szansa, że w takim razie nie zdążę jej rozłożyć. Będzie musiał wrócić po broń. Patrzcie, to moje pierwsze miejsce. Kurczę, tym demomanem mi idzie chyba rzeczywiście lepiej niż na początku tej serii to mówiłem. O, ale widzę, że zaraz może to zrewidować przeciwnik. Czy mnie przerzuciło do drugiej drużyny? Nie wiem, przed chwilą myślałem, że do czerwonych mnie rzuciło. LOL. Ban. <laughs> Ale bez tych teleportów myślę, że gra o wiele zwolni, więc mam nadzieję, że zaraz zestaw teleportów zostanie uzupełniony. Płonął, kurczę. Chwilę zrobiło się gorąco. Ha, wysadziłem siebie, ale szpiega też, więc to się liczy. Przynajmniej nie, zas nie zaminuje, czy nie unieruchomi nam teleportu i Spencera. No niestety zrobi to najwyraźniej gruby. No cóż. No i teleporter down i to było na tyle. Nasz teleport jest downem. O. Uhu. Dobra, mała apteczunia. Jest mała, ale jest zawsze przydatna. Samura to nie wiem, jakiś dinozaur. O, o, szpieg tu był. Albo zahaczyłem o to? Nie wiem. A, zabiłem tego... Yy... Snajpera, o. Oj. A, biegiem nagrany. Widziałem kątem oka, że mi przeleciał koło głowy, ale nie zdążyłem zareagować. Wiecie jak to jest. Mózg zrozumie, ręce niekoniecznie. <laughs> Ewentualnie nogi, no jak tam to boli. Gdzie ten teleporter? A, teleport znaczy się. Już nie ma żadnego inżyniera, no cóż. O, o, Wow, wow, wow. Proszę apteczkę. Dziękuję. Ja myślałem, że tutaj żołnierz może się czaić, ale widzę, że ktoś go załatwił wcześniej, bardzo zacnie. Działko poszło. Oj, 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 o, o, o. Ale a, rozwaliłem coś, ale to nie działko. O kurczę. Inny demon mnie ściągnął, patrzcie. Pawojtal dwa. Ładnie mnie ściągnął, ładnie, nawet się nie spodziewałem tego, no ale co tam. O, widziałem inżyniera, tak? Dobrze widziałem. Mam nadzieję, że ten inżynier postawi jakiś zacny teleport. Uuu, ojej. O! A to się da wejść. Kto by pomyślał? No, szpieg, bo miał mało H P i przeładowywał. Ożdoż, cholera. Tego się nie spodziewałem, przyznam. Tam widzę demomana przeciwnego. To jest szpieg, wiedziałem. Ha! Umrzyj, szpiegu. Wow! O, coś... Rozwaliłem wieżyczkę? Ha, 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 ha. Podlecz mnie, ziom. Tam go. A, dupa, to mnie podleczył. I pogardziłbym odrobiną H P. No i dupa, wiedziałem, że to się skończy. Znowu mnie Kuku zabił. Ale Kuku ktoś wyprzedził. Wampir z Prudnika. On jest chyba inżynierem, nie? A, dobra. Szkoda, że nie mamy ogarniętego medyka, tylko jednego, który w sumie niezbyt wszystkich chce leczyć. Uuu, aż się odbiłem od tej lampy. O, teleport, świetnie. O nie! A. Zabił mnie tą deską. Lol. A ten stoi na respie i ładuje Ubera, super. Bardzo przydatne, jak mamy cisnąć im drugi punkt, naprawdę. O nie, jednak idzie za nami, leczy, no już. Cofam to, co powiedziałem. <laughs> Ale przydałby się medyk. Przydałby się. Mam nadzieję, że będę się sprawdzał, jak ja będę miał tydzień z medykiem. Wow. Patrzcie, go zabiłem nawet. Kto by pomyślał?
Niech wybuchną te bomby. Ha! O, sam się dobił. Poszło to na moje konto. Bardzo dobrze. Ha! Rozwaliłem działko. Super. To był szpieg? Nie, przez chwilę myślałem, że szpiega poczułem na trupie. Ała, ała. Nie! A, cholerny pyro. Pięć minut do końca misji, chyba już nie zdążymy tego zrobić w tym odcinku, co? Oczywiście, że nie. Nam zostało dwadzieścia kilka sekund. Oj, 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 czyli ostatnie dwa życia. Poziom pierwszy. Ojejku, zanim się naładuje, to tam dojdę z buta. Ha, mówiłem! To było w pełni do przewidzenia. Oj, aż mi coś zlagowało. I koniec. O, widzicie, popatrzyłem się na komórkę i mnie zabił. No trudno. Czyli do ostatniej śmierci i to będzie koniec z naszymi dzisiejszymi zabawami z Demomanem. Myślę, że szło mi całkiem dobrze, jak widzicie. A, już nawet nie mam takiego dużego pingu, jak myślałem. Hmm. A może już się skończyło uploadować. Jakie śmieszne. Dobra, no i co? Zaraz skończymy ten odcinek. Tutaj zginę jeszcze jeden raz, żeby nie było. Postaram się oczywiście nie ginąć za szybko. Ale nic obiecać nie mogę. O, zabiłem kogoś. Don Deskę. Dispenser, ziom. Dispenser tu stawiaj. Ha! Wiedziałem, że tam był żołnierz. A, i to jest wampir z, z Prudnika. Patrzcie, czyli ten wampir jednak nie jest e, inżynierem, tylko żołnierzem. Oj, oj, oj! O gościu! Ach! Ten pyro ciągle mnie zachodzi od tyłu, tak chamsko. Normalnie... Coś mi tu nie pasi z tym pyro, no ale trudno. Dobra, to było na tyle. Myślę, że dzisiaj szło nam cał-, szło nam, albo raczej mi, a wam patrząc całkiem nieźle. Eee, widzimy się jutro, trzymajcie się do następnego. Hej!